Rok 2024 staje się powoli już historią. Rok pełen zmagań, pracy oraz walki. Ale jak to wszystko wyglądało? Zapraszam na podsumowanie sezonu 2024.
Cała Polska krzyczy dziś: jebać PiS, jebać PiS!
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji.
Shorty move your body, andale, pokaż, jak się bawisz tam. Mój skład jest z Warszawy, ona nie. Poznałem ją na plaży Lloret de Mar. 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 Znałem ją na plaży Lloret de Mar. Shorty move your body, andale, pokaż, jak się bawisz tam. Mój skład jest z Warszawy, ona nie. Poznałem ją na plaży Lloret de Mar. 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 Znałem ją na plaży Lloret de Mar. Shorty move your body, andale, pokaż, jak się bawisz tam. Mój skład jest z Warszawy, ona nie. Poznałem ją na plaży Lloret de Mar. Na plaży.
Non sai quante volte ho sognato che lei stesse distante da noi, ma poi si è intromessa ed ha rovinato tutto. Tu vivi nell'aria, tu vivi dentro il mio cuore, tu sei più importante di quella ragazza amore, tu vivi nell'aria, tu vivi dentro il mio cuore, tu sei il mio amore.
To pamiętniki z wakacji, pamiętniki z libacji, ja znów wracam ze stacji. To pojebane wspomnienia, niespełnione marzenia, z nosa sypie się temat.
Zapierdalam sobie w klateczkach, ze mną koleżka i mój. Przyjdzie w końcu na mnie taki dzień, dziś to w końcu ja najebię się. Telefon wyłączę, dzwoń sobie.
Fetka i oczy mam jak Fredka, lecimy jak karetka, kręcone jak pletka. Fetka, zioło i tabletka, leci awionetka, a ci spada fetka. Fetka i oczy mam jak Fredka, lecimy jak karetka, kręcone jak pletka. Fetka, zioło i tabletka, leci awionetka, a ci spada fetka.
Na raz, dwa, trzy. Kongo to my na mieście tym. Numer same dają mi dzwoni po trzy. Sąsiad nie otwieram drzwi na chacie trzy. Meduzka znowu robi stream. Na raz, dwa, trzy. Kongo to my na mieście tym. Numer same dają mi dzwoni po psy. Sąsiad nie otwieram drzwi na chacie trzy. Meduzka znowu robi stream. Niezła dziś, płonie twist, 10 koła jest na live. Kongo tak mi się rozrosło, że król dżungli mówią na mnie. Znowu trip, znowu hit, zaraz wyrwę policjantkę. Tyle tu piszę PM, jak pomyliłem koleżankę. Jadę 300 przez życie, nie zatrzymam nawet na chwilę się. Oni mają kompleks meduzy, bo ich dupy wciąż patrzą się. Kongo FM, spełnia swój sen, jedziemy C4, 3 AMG. Mówią się zmień, jeden za mało, dlatego na mazo zabieram dziś dwie.
Ja chciałem jeszcze pozdrowić wszystkich Twitchan i powiedzieć, ale